Witam Was serdecznie tym słodkim akcentem chomiczków. Musiałam coś zrobić, przepraszam. Tym słodkim akcentem chomiczków, pięknych oczek i takich pięknych malusich, ja uwielbiam chomiczki i dlatego takie to zrobiłam. I dlaczego w tym odcinku do Was w ten sposób przychodzę? Dlaczego? Ponieważ mam dwie sprawy. Jedna sprawa to wytłumaczenie, kiedy i jak będą ułożone filmy na moim kanale, serie i w pewnym sensie też to będzie reklama. Odleciało mi coś. I tak, najpierw zacznę od takich właśnie spraw, właśnie. Kiedy, o jakiej godzinie, znaczy o godzinie to nie, ale kiedy, bla, bla, bla. <laughs> Jakiego dnia będzie dany odcinek tej i tej serii, więc zacznijmy. Gry Papas będą w środę. Nie powiem o której godzinie, ponieważ nie wiem. Nie będzie ustalonej godziny, tylko będą ustalone dni. Gry Movie Star Planet w sobotę, przepraszam, w sobotę. Gry Kogama poniedziałek. Tak, dalej będę nagrywać Kogamę, jakby ktoś nie wiedział. Informacja dnia. Gry Kogama poniedziałek. Gry My Free Zoo w piątek. I taki będzie nasz rozkład gier. Na pewno dojdą Simsy. Na pewno. To już macie zagwarantowane, więc kciuki w górę, żeby były. Żeby były, żeby mi się udało. I tak to będzie właśnie wyglądało. Mam nadzieję, że ten grafik będzie Wam się podobał, no bo tak to ja tak wsadzam byle jak, a tak to by było, wiedzielibyście, kiedy będzie dany odcinek i na który macie kiedykolwiek czekać. Oczywiście poniedziałek będzie taką dniem na rozpoczęcie szkoły, dlatego Wam takie przyjemność sprawiłam, żebyście mieli jakiś odcinek też w poniedziałki. No i wracając do tej reklamy, którą chciałam zrobić. Zaproście oczywiście, jak macie jakichś znajomych, przyjaciółki, koleżanki, kuzynki, kuzynów, to oczywiście zaproście ich na mój kanał, niech sobie zerkną i oczywiście właśnie jak im się spodoba, powiedzcie jeszcze im tak w cudzysłowie, powiedzcie, że jak im się spodoba ten odcinek, znaczy no, odcinki na moim kanale, to żeby zasubskrybowali. Bo naprawdę warto, kochani, bo będą mnóstwo przefantastycznych serii, przefantastycznych. Ja uwielbiam Simsy i dlatego będą Simsy. No. Więc właśnie, jak ktoś lubi Simsy, a macie taką koleżankę, kolegę, kuzyna, kuzynkę, to oczywiście zapraszam, żeby sobie zerknęli. No. I ja się z wami żegnam, do usłyszenia, papatki. Mam nadzieję, że wam się przydałam.